Konie i jeźdźcy blisko siebie. Tutaj bardzo ważne jest to, aby wystartowali równo, aby ten start był sprawiedliwy. I czekamy na sygnał. I jazda! Gonitwa druga wystartowała. Międzynarodowa gonitwa z płotami dla czteroletnich i starszych koni. Równy, ładny start i pierwszy płot już przed nimi, pokonany przez wszystkie konie. Jak na razie spokojne tempo po starcie tej gonitwy. No i nic dziwnego, bo dystans bardzo długi, trzy tysiące sześćset metrów, a do tego dziś jest bardzo ciepło, więc tym bardziej liczy się, żeby te siły mocno i dobrze rozplanować. Tradycyjnie na prowadzenie przesunął się Trim, ma już kilka, kilkanaście długości przewagi nad resztą stawki i to tak mocno w swoim stylu, bo znany jest Trim z tego na Partynicach, że stara się jak najwięcej dystansu zyskać zaraz po starcie nad swoimi konkurentami, no a oni potem próbują gonić. Ta taktyka opłaciła się w zeszłym tygodniu, gonitwa była wprawdzie płaska, no ale też na wymagającym dystansie. No i przypominam, że w tym pierwszym dniu wyścigowym na Partynicach Trim już takie przetarcie ma za sobą, bo tę płaską gonitwę wygrał. Trim jest na prowadzeniu, za nim Linowski, następnie Zarra. Nie udało się Trimowi jak na razie jakiejś wielkiej przewagi zbudować. Teraz będą pokonywać płoty tutaj na bieżni przed trybuną główną. Trim na prowadzeniu, reszta stawki dość mocno zgrupowana, tylko Grek tam nieco został z tyłu i stawkę zamyka. Zbliżają się przed trybunę główną, teraz to tu będą pokonywać płoty. Trim jest na froncie, pozostałe konie zgrupowane. Trim na froncie, pozostałe konie zgrupowane, tylko Grek tam nieco zostaje z tyłu. Płot tuż przed trybuną główną, Grek niestety wyłamał, mieliśmy tam też upadek. Trim na froncie, za nim Linowski i Lusk, następnie Zarra, Spaski, Kanclerz, Filip, Nikus i Syron w tej chwili zamyka stawkę. Z Grega mieliśmy upadek, koń numer osiem już w tej gonitwie udziału nie bierze. Na froncie jest cały czas Trim, pokonał już kolejny płot, ale bardzo blisko Trima są Linowski i oznaczony trójką Lusk. Te trzy konie na prowadzeniu. Stawka cały czas jeszcze cały czas dość blisko siebie. Syron, koń numer dziesięć, został wstrzymany i nie bierze już też udziału w tej gonitwie, czyli przypominam, że nie mamy już w dystansie gonitwy dwóch koni, to ósemka Grek i dziesiątka Syron. Na froncie cały czas Trim, ale pozostałe konie już go dogoniły. Nie udało się wypracować takiej przewagi, jak to Trim ma w zwyczaju. Jest na prowadzeniu, na miejscu drugim jest Lusk, tuż obok Linowski. Te dwa konie praktycznie łeb w łeb.
Następnie Kanclerz i Spaski. Tak wygląda prowadząca piątka. Trim cały czas na froncie tej gonitwy, cały czas stara się ten dystans od konkurentów nieco zwiększyć. No zobaczymy, czy mu się to uda, bo tak jak mówię, wymagający i dystans, i warunki pogodowe. Trim i Rostislav Bensch, ten duet od startu na prowadzeniu w tej gonitwie. Konie na moment schowają nam się teraz za laskiem. Na pozycji drugiej galopuje Linowski, następnie Lusk, jest tam też z przodu Kanclerz i Spaski, to ta prowadząca piątka. Zbliżają się już w kierunku prostej finiszowej, pozostaną do pokonania tylko dwa płoty. Trim jest cały czas na froncie, ale zaraz dowiemy się, czy ta strategia się opłaciła. Mocno przesuwa się tam do przodu Kanclerz, goni Trima, koń oznaczony dziewiątką. Na pozycję trzecią odpada Linowski. Przed ostatnim płotem. Trim jest cały czas na prowadzeniu w tej gonitwie, ale pozostałe konie naprawdę mocno gonią. Trim i Kanclerz, tak wygląda prowadząca dwójka, chociaż Trim ma jeszcze cały czas przewagę. No i zobaczymy, czy uda się ją dowieść do celownika, bo biegną już w kierunku mety. Trim cały czas na prowadzeniu, Kanclerz jeszcze próbuje gonić, trwa walka o trzecie miejsce. Trim na prowadzeniu i nie odda już zwycięstwa w imponującym stylu. Trim wygrywa tę gonitwę od startu do mety, Kanclerz jest drugi, trzeci Spaski, następnie Filip Linowski, zbliża się do mety Lusk i jeszcze Zara. Nikus w dystansie tej gonitwy również został wstrzymany i jej nie ukończył. Trim, koń oznaczony jedynką, dosiadany w tej gonitwie przez kandydata dżokejskiego Rostislawa Bensza. To ten duet jako pierwszy melduje się na mecie.
Dobra.